Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj, tak jak obiecałam, powtórzenie wiadomości. Czyli co Was będzie interesowało na sprawdzian? Ok, pierwsza sprawa będzie taka, że będziecie musieli uzupełnić tabelkę. Tu będzie nazwa kwasu, wzór sumaryczny, wzór strukturalny, reszta kwasowa. Ok. No i tutaj będzie w tabelce różne rzeczy będą do uzupełnienia. Wam pokażę dwa przykłady. Resztę Wy uzupełniacie, oczywiście wysyłacie mi tą notatkę uzupełnioną, żebym mogła dać Wam jakąś ocenę za aktywność. Robicie to w czasie lekcji. Jeżeli ktoś wyśle po terminie, to nie ma żadnej oceny. Jak nie wyślę wcale, jest kapa, wiadomo. Nazwa kwasu, czyli na przykład macie kwas siarkowy 6. No to proszę Państwa, uzupełniamy. Wzór sumaryczny H2SO4. Strukturalny był bardzo łatwo, pamiętamy. Zaczynamy od wodoru, następnie tyle ile wodorów, tyle tlenów. Główny pierwiastek, czyli siarka i zostają nam jeszcze dwa tleny. Pyk, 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 pyk. I reszta kwasowa to będzie to bez wodorów, czyli SO4. Ile to ma łapek? 2 minus, zgadza się? I teraz na tej podstawie próbujecie usunąć. Słuchajcie, jeżeli nie potraficie tego zrobić, to napiszcie do mnie, ja pomogę. Czyli może być tak, na podstawie sprawdzacie, jaki to kwas, nazwa, wartościowość reszty. Może to być tylko wzór, a może być tylko reszta kwasowa. I na podstawie wypełniacie mi tą tabelkę. Takie zdanie na pewno będzie na sprawdzianie. Zobaczcie. Czyli może być albo to podane, albo to, albo to, albo to. Resztę sobie dajecie radę, tak? Zadanie drugie. Podaj reakcję otrzymywania.
I słuchajcie, możecie mieć kwas, na przykład H3PO4 albo HCl. Ja podam takie dwa, je zrobię. Natomiast Wy musicie mi jeszcze uzyskać H2SO4, HNO3 otrzymać, H2S i HF, tak? Pamiętamy, że kwasy tlenowe otrzymujemy, czyli tutaj musi być ten kwas, bo ten będziemy otrzymywać. Natomiast w przypadku kwasu tlenowego musi być to reakcja wody i odpowiedniego tlenku. To będzie tlenek fosforu, ale ile? Przypomnijmy sobie, czy jeżeli znacie nazwę i wiecie, że to jest kwas fosforowy 5, to wiecie, że fosfor jest pięciowartościowy, tlen jest zawsze 2. Jeżeli nie wiecie, pamiętajcie, że zawsze korzystając z reguł, czyli najpierw wodory, potem tyle, ile wodorów tlenów, potem, moi drodzy, fosfor i ten tlen ostatni jest jak na karuzeli, trzyma się dwoma łapkami, tak? I liczycie sobie, że faktycznie ten fosfor ma 5 łapek, czyli ten fosfor w tym tlenku też musi mieć 5 i wartościowości idą na krzyż. Ci, co są na olimpiadzie, wiedzą, że nie ma takiego tlenku jak P2O5, natomiast na sprawdzianie, na poziomie 8 klasy spokojnie tak możecie zapisać. Czy to jest jasne? Powinno być P4O10. To jest jedyny taki wyjątek, ponieważ on ulega reakcji tylko po prostu zamiast jest P2O5, jest P4O10. To niestety trzeba zapamiętać. Musimy to jeszcze uzupełnić. Zobaczcie, tu fosforów zawsze zaczynam od tego głównego pierwiastka. Mam dwa fosfory. Tutaj mam jeden, więc też wpisuję dużą dwójkę. Wtedy wodorów mam 6, tu wpisuję, moi drodzy, trójkę. I wszystko działa. Możemy sprawdzić. 5 tlenów, tu tlenów jest 3. Łącznie mam ich 8. Tu mam 2 razy 4, też 8. Natomiast w tej reakcji znowu zaczynam od fosforu. Mam P4, czyli tutaj wpisuję dużą czwórkę. Wodorów mam tutaj już 12, tu mam 2, więc wpisuję szóstkę. I tlen, przepraszam, również się zgadzają. Jak otrzymać HCl? Beztlenowy otrzymujemy przez bezpośrednią syntezę H plus Cl. Ale wiemy, że i H, i Cl są gazami, czyli muszą być dwójki. Powstaje mi HCl, no i żeby się wszystko zgadzało, tutaj jest dwójka. Pozostałe Państwo otrzymują samodzielnie, ok? Zadanie trzecie będzie dotyczyło dysocjacji. Przeprowadź reakcję dysocjacji. Czyli słuchajcie, ja zrobię dla dwóch kwasów, Wy robicie mi dla H3PO4, czyli nad strzałeczką musi być woda. Potraktujcie ten filmik jako bardzo dobre ćwiczenie. Jak coś będzie niejasne, to napiszcie do mnie, ja Wam wytłumaczę, nie wpiszę jedynki, ale też nie mogę wpisać piątki. Słuchajcie, tak to działa. My się uczymy, uczymy się mieć jak najlepsze oceny. No niestety po ostatnim sprawdzianie nikt już sprawdzianu pisać samodzielnie bez Zooma nie będzie, bo potem mi się nie chce sprawdzać waszego oszukaństwa, a potem jeść wstydu, jak będziecie w liceum i nie będziecie nic potrafić, bo wy się uczycie przede wszystkim, może to się wyda śmieszne, ale dla siebie. To, czy ktoś ma kapę, czy ktoś ma 4, to naprawdę jest dla mnie bez różnicy. Dobra, jak to będzie przebiegało? Słuchajcie, jeżeli nie pamiętacie, to rysujecie sobie z boku kwas. Zawsze rysowanie kwasu rozwiązuje wszystkie problemy. Odpada nam zawsze wodór, czyli jest H+ i cała ta reszta. Ta reszta składa się z czego? No z końcówki NO3. Ile ona jest wartościowa? Jak zabierzemy wodór, to widzimy, że z tego tlenu wyłania się jedna łapka, czyli będzie minus. H2S jest dosyć łatwy, jak sobie go narysujemy i nam rozpadnie się, to zobaczcie, nie może być H2, ponieważ każdy wodór odpadnie i one się nie połączą z sobą, czyli będzie 2H+ i S2-. Wy dokańczacie te cztery reakcje dysocjacji. Idziemy dalej. Chciałabym, żebyście również potrafili posługiwać się skalą pH. Czyli słuchajcie, będziemy mieć różne substancje. Uporządkuj. Czyli musicie wpisać do tabelki, gdzie jest ich miejsce. pH może być równe 7, pH może być mniejsze od 7, ale większe bądź równe 0 i pH może być większe od 7, ale mniejsze bądź równe 14. I teraz tak. Pierwsza sprawa, barwa papierka lakmusowego. Musicie wiedzieć, gdzie jest jaka, tak? Zapiszcie sobie. Ponieważ przerabiamy kwasy, to musicie również znać barwę oranżu metylowego, tak? Jaki ma kolor? Możecie słownie. I ostatnia rzecz w tabelce to są przykłady. Ja tutaj podam do wyboru, tak? To będzie, gdzie występuje w sensie bateria, akumulator, ocet, sok z cytryny, kret, proszek do prania, woda. I z tych substancji wypisujecie te, które są. Czyli na przykład bateria zawiera w sobie kwas, czyli będzie miała odczyn, ten płyn, który w niej jest, ma odczyn poniżej siódemki. Na przykład proszek do prania, kret napisałam, Boże. Słuchajcie, kret, tak się nazywa ten proszek. To jest to do przeczyszczania rur, tak? Proszek do prania czy kret będzie zasadowy i wy to uzupełniacie. Czyli jakie są barwy i przykłady stąd wpisujecie. Dobrze? Zadanie piąte polega na tym, żebyście właściwie połączyli kwas z pewną charakterystyczną cechą. Kwas siarkowy 6, kwas węglowy, kwas fosforowy, kwas siarkowodorowy, kwas azotowy i kwas fluorowodorowy. I łączycie je z odpowiednią cechą. Słuchajcie. I jeszcze jest kwas solny. Jakby te właściwości, tutaj są pewne charakterystyczne rzeczy. Jeden z kwasów trawi szkło. Tylko on jeden. Jeden z kwasów występuje w Coca-Coli. Jeden z kwasów barwi na żółto białka i jest w nawozach sztucznych. W sumie możemy zrobić, to jest A, B, C i mi przyporządkujecie odpowiednia numerka, żeby tyle nie pisać, tak? Jeden dymi w powietrzu. Jeden powoduje węglenie, zwęglenie substancji. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeden pachnie, ma zapach zgniłych jaj. I uwaga, jeden będzie występuje w większości napojów gazowanych.
Słuchajcie, i ostatnia rzecz. Czyli tu musicie połącz. Jest polecenie. Czyli macie naprawdę zrobione jakby pod sprawdzian. I zadanie szóste. Otrzymaj z siarki kwas siarkowy 6. I tutaj czekam, słuchajcie, na Wasze rozwiązania, co po kolei trzeba zrobić. Bardzo dziękuję, życzę miłego dnia i czekam na rozwiązania. Do widzenia.